Przedstawiam Wam partnerów kanału Betcris, Forbet, Zakłady bukmacherskie i nowym został PZBuk. Także gramy także z PZBukiem, będą freebety. Dodatkowo właśnie od PZBuka. Śledźcie kanał dalej, bo będzie jeszcze nie jeden partner kanału. To tyle w ramach naszych partnerów kanału. Nowym partnerem kanału został PZBuk. Jeżeli nie macie konta w PZBuk, możecie sobie zarejestrować konto. Link będzie w komentarzu pod filmem, tak samo do Betcris i do Forbet. Możecie sobie zdobyć darmowy freebet 50 zł. Wystarczy się zarejestrować, postawić kupon 50 zł za kurs łączny 2,0 i macie darmowy freebet 50 zł. Warto sobie skorzystać. To będzie nasz nowy partner kanału, kolejny. Będą konkursy środa, czwartek, piątek właśnie od PZBuk. 30 zł każdego dnia dla jednej osoby. Postaram się, żeby jedna osoba mogła wygrać w danym miesiącu i wtedy będzie fajniej, bo każdy może wygrać po prostu freebet. Mam nadzieję, że nasz kanał się rozwinie i będzie więcej osób i więcej widzów i kolejne bonusy freebety. Jeżeli właśnie nie macie konta, zarejestrujcie się, link do rejestracji w komentarzu pod filmem. A my lecimy do typów na dziś. A tak prezentują się statystyki na lipiec. Singiel 6 na 15, a duble, no niestety żałosne 3 na 15. Ostatnio singiel wszedł, także fajnie. Single nam lepiej wchodzą, no a duble bardzo słabo. Lepiej grać odwrotnie duble. Taka moja podpowiedź do tych, co tutaj typujemy. A teraz lecimy do typów i konkursu. No i teraz przechodzimy do typów. A ja witam jak zwykle na kanale Ograć Bukmachera. Gramy singiel dubel dnia. Gramy dzisiaj oczywiście z PZBuk. Mamy konkurs, bo mamy piątek, a zawsze w środę, czwartek, piątek konkurs od PZBuk o 30 zł od niedawna oczywiście, bo to jest nasz nowy partner kanału. I co my tutaj gramy? Oczywiście zaczniemy od tego konkursu. Co trzeba robić, żeby wygrać te 30 zł? Łapka w górę, zasubskrybować kanał i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Cracovia Legia. Macie czas do rozpoczęcia się meczu. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Oczywiście dodawajcie login od PZBuk. Tyle w ramach konkursu. Jeżeli nie macie konta w PZBuk, Betcris lub Forbet, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie co do kanału, piszcie w komentarzach, a jeżeli ktoś by chciał przejąć kanał, piszcie też na maila lub w komentarzach, możemy się dogadać, bo mam dużo urwanie głowy ostatnio. Zobaczymy, jak to będzie, czy dam radę dalej ciągnąć ten kanał. Lecimy z typami. Pierwsze spotkanie Resovia Sandecja, pierwsza liga. Ja tutaj typuję na singlu powyżej 2,5 bramek. Patrząc na pierwszą ligę, mega overowa, fajny start, Ekstraklasa under, ale pierwsza liga, no mega dużo bramek. Ja idę tutaj właśnie w 3 bramki minimum Sandecja. Ogólnie jeżeli gra, to idzie na wymianę ciosów. Ostatnio nic nie strzelił, ale tym razem myślę, że powalczy.
Z Resovią, która właśnie miała overowy mecz. I tyle w moim przemyśleniu na to spotkanie. I tutaj na dublu gramy Cracovia Legia. Ja to typuję remis lub Legia. Tak, Legia moim zdaniem się przebudziła, fajnie gra ofensywnie, bardzo dobrze, a Cracovia to Cracovia to jest typowy średniak ligowy i moim zdaniem tutaj Legia powalczy i nie przegra tego spotkania. Fajny kurs na czyste zwycięstwo Legii, po 2,70. Warto spróbować nawet na singlu, ale ja idę bezpiecznie, bo myślę, że Legia na wyjazdach to raczej remisem się też zadowoli. I drugie spotkanie, mamy tutaj Belgię, Saint-Gilloise, Charleroi, trudna nazwa, bo to Belgia, francuskie takie brzmienie. Ja tu typuję powyżej 1,5 gola w Saint-Gilloise, inaczej to jest też Royal Union, zależy u jakiego bookmachera. I gra właśnie tutaj bardzo dobra ekipa z średniakiem i moim zdaniem właśnie Saint-Gilloise, czyli Royal Union strzeli dwie bramki. Poprzednie dwa mecze między tymi drużynami to 2-0 i 3-0 właśnie na Saint-Gilloise. Jak tutaj mamy u bookmachera właśnie PZBuk, tak się nazywa ten klub. Tyle na dziś, życzę Wam powodzenia i zieloności. Widzimy się jutro z konkursem od Forbet. Tak, bo jutro sobota. Elo.